Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi bardzo miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was kolejną fajną nowość od Tech-Protect. Niedawno pokazywałem Wam nową ciekawą ładowarkę biurkową trzy w jednym, model A czterdzieści trzy. Dzisiaj mam model A czterdzieści dwa. Również ładowareczka, którą możemy naładować trzy urządzenia jednocześnie. Tym razem być może nieco mniej uniwersalna od modelu A czterdzieści trzy. Tutaj mamy już urządzenie, które jest no, raczej stricte do ekosystemu Apple. Chociaż może zainteresować również użytkowników Androida, co też pokażę, bo zademonstruję je Wam na moich urządzeniach, które bynajmniej spod znaku Apple nie są. Co mamy w środku w ogóle? Zobaczmy sobie, jak zbudowane są same ładowarki, bo to jest bardzo ciekawe. Ładowareczki, jak wspominałem, biurkowe i to do trzech urządzeń naraz, a tymczasem to przypomina bardziej MagSafe'owy powerbank niż ładowarkę biurkową. I to jest też bardzo fajna ich cecha, ponieważ dzięki temu właśnie, że taką mają formę po złożeniu, bo one oczywiście, że się rozkładają, mogą się sprawdzić jak najbardziej również jako ładowarka podróżna, no ponieważ po prostu to jest świetna forma do spakowania sobie gdzieś do bagażu. A jak to działa? Ano działa w bardzo prosty sposób, po prostu rozkładamy. I znowu możecie też się zapytać, no dobra Łukaszu, ale miało być do trzech urządzeń, a ja tu widzę pole MagSafe'owe do zawieszenia sobie telefonu i płytkę do ładowania AirPodsów. No to tu jeszcze mamy z boku taki guziczek. Jak go wciśniemy, to wyskakuje nam jeszcze podstawka do Apple Watcha. Sprytne całkiem, nie? Jak widzicie, mamy to w dwóch wariantach kolorystycznych. Jeden i drugi metalizowany. Czy to jest aluminium? Ta płytka z na froncie wydaje mi się, że jest aluminiowa. Reszta obudowy to już z całą pewnością tworzywo, ale tutaj tak, jestem pewien, że na froncie mamy szczotkowane aluminium. No i właśnie, dwie wersje kolorystyczne, taka grafitowa, bardzo ciemny szary oraz złoto. No złoto też takie, powiedziałbym, stare złoto, tak bym to nazwał. Takie w-, trochę w mosiądz to wpada już. Jeden i drugi wariant uważam, że bardzo atrakcyjny. Naprawdę elegancko to wygląda. Ten grafitowy na pewno sprawdzi się przy bardziej nowoczesnych jakichś meblach, ale na przykład ten właśnie taki złotawo-mosiężny, myślę, że nawet całkiem fajnie może wyglądać właśnie na jakimś drewnianym, ładnym, naprawdę takim gabinetowym biurku. Pomimo składanej konstrukcji, naprawdę jest to całkiem stabilne. Podstawka jest stosunkowo duża po prostu, więc to już jakby nadaje nam stabilności, a przy okazji to swoje waży, słuchajcie. Także nie ma takiego ryzyka, że kiedy podłączymy tutaj telefon, to w jakiś sposób nam się, y, przeważy, że przeciąży nam telefon, to upadnie. Nie, nie ma takiej możliwości. To naprawdę stoi sobie stabilnie, trzeba by to mocniej, naprawdę mocniej popchnąć, żeby się przewróciło. No i właśnie, ładowarka indukcyjna, wykorzystująca kompatybilność z systemem MagSafe, tak? A tymczasem właśnie przed chwilą na waszych oczach zawiesiłem tutaj na FinFona.
No oczywiście dlatego, że mam przyklejony po prostu pierścień magnetyczny. Jeżeli macie jakikolwiek w związku z tym telefon, który ładuje się indukcyjnie, wystarczy go w taką magnetyczną blaszkę, jakąś płytkę po prostu wyposażyć, bądź etui już posiadające właśnie magnes. Bardzo często do urządzeń, które nie są natywnie kompatybilne z systemem MagSafe, no bo po prostu nie są produktami Apple, bez problemu można dokupić etui, które po prostu ma wbudowany magnes. I wtedy dokładnie tak samo to działa. I to jest absolutnie w pełni kompatybilne. Tak samo jak kompatybilna ze wszystkim w zasadzie, co ładuje się indukcyjnie, będzie ta płytka. Z zaznaczeniem tylko, że ma ona tutaj takie wklęśnięcie, no ewidentnie pod AirPodsy. Co nie zmienia faktu, że moje Nothing Ear, mimo że nie pasują tu idealnie, to i tak pokażę wam to w przebitkach, bo tutaj to i tak nie zobaczycie tej diodki, która się zapali. Po położeniu w tym miejscu i tak zaczynają się ładować, nie ma najmniejszego problemu. I jedyną rzeczą, która jest tylko i wyłącznie do Apple Watcha, no to jest ta płytka, która wyskakuje nam tutaj po wciśnięciu tego guziczka. To nie naładuje nic innego poza zegarkiem od Apple. Dlatego tak, jeszcze raz jakby to podkreślę, żeby wybrzmiało, jeżeli jesteście właśnie w tym ekosystemie, to to jest typowo dla was i uważam, że w ogóle jest no, bardzo fajnym gadżetem. Czy w takiej formie, czy oczywiście w wielu innych wariantach. My sami mamy w tym momencie przynajmniej kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt różnych ładowarek tego typu. Więc jasne, to nie musi być konkretnie ta. Natomiast myślę sobie, że tak, jeżeli właśnie jesteście posiadaczami tych trzech urządzeń, no to szkoda w zasadzie czegoś takiego po prostu nie mieć, bo to jest piekielnie wygodne. Czy w miejscu pracy, czy gdzieś na biurku, czy na stoliku nocnym, bądź, tak jak wspominałem, w podróży. To naprawdę sprawdza się świetnie i jedną po prostu, oczywiście dostatecznie mocną ładowarką możecie zasilić jednocześnie trzy urządzenia, no i to właśnie w wygodny sposób po prostu umieszczając je no, na swoich im przypisanych miejscach. A jak to ładuje? W sensie, jakie ma parametry prądowe? Już wszystko wyjaśniam. Pole do ładowania telefonu obsługuje standard Qi dla ładowania piętnastowatowego. Pole do ładowania słuchawek jest pięciowatowe. Pole do Apple Watcha to dwa i pół wata. Czyli w zasadzie wszystko adekwatne tak naprawdę do współczesnych standardów. Jasne, telefony już potrafią powoli ładować się szybciej indukcyjnie, natomiast poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale nie wiem, czy to nie jest właśnie dalej standard, którym posługuje się Apple nawet w najnowszej generacji. Być może jest tam już to ponad dwudziestowatowe ładowanie. Nie jestem szczerze powiedziawszy pewien, no natomiast owszem, nie twierdzę, że nie ma różnicy między piętnaście a dwadzieścia dwa załóżmy. Natomiast tego typu akcesoria raczej domyślnie też nie służą do szybkiego ładowania. Tutaj na przykład podłączamy właśnie albo telefon na noc, albo w trakcie dnia pracy. Chcemy mieć po prostu podgląd na powiadomienia, ale nie musimy z telefonu korzystać, bo na przykład wykonujemy jakąś pracę na komputerze, a telefon może spokojnie ładować się tu godzinkę, dwie, trzy, cztery, Nigdzie się nam nie śpieszy. Więc parametry uważam, że są w porządku po prostu. No wiadomo, jeżeli chcemy szybkie ładowanie, no to i tak trzeba wybrać port U S B. Bezprzewodowo, no to właśnie na noc albo dla cierpliwych. Chociaż to w przypadku telefonów, oczywiście nawet na tak stosunkowo niskich wartościach, zegarek czy słuchawki naładują się względnie szybko, po prostu tamte akumulatorki są dużo, dużo mniejsze. Rzecz jasna, pamiętać tylko trzeba, że pomimo, że te wartości nie są jakieś spektakularne, to zasilacz, do którego to podłączymy, powinien być odpowiednio mocniejszy. Także wydawałoby się, że około dwudziestowatowa ładowarka powinna tutaj wystarczyć. No nie, ponieważ na, no tutaj zachodzi pewnego rodzaju transformacja po prostu, tak, form energii. I taka transformacja generuje straty, więc y, ładowarka myślę, że tak trzydzieści do trzydziestu pięciu watów dobrze, żeby miała. Na słabszych po prostu może okazać się, że nie będziecie mieli tutaj nawet właśnie piętnastowatowego ładowania bezprzewodowego, tylko się zrobi na przykład dziesięć albo i mniej. Zwłaszcza, rzecz jasna, jeżeli podłączycie trzy urządzenia naraz, no to na przykład telefon może zacząć ładować się bardzo, bardzo wolno. O tym prawdopodobnie większość z Was już wie, no ale uznałem, że warto przypomnieć, bo oczywiście jakby zasilacza do gniazdka w zestawie nie ma. W pudełku znajdziecie tylko kabelek U S B C do U S B C w długości około metra. To też wcale nie taka nieistotna informacja, ponieważ jeżeli macie na przykład jakąś choćby i szybszą ładowarkę, ale z nieco starszego typu, tylko z wejściem U S B typu A, no to po prostu to nie będzie pasować, więc albo jakaś przejściówka, albo po prostu nowa kostka do ładowania już wyposażona w złącza U S B typu C. A zatem, moi drodzy, moim zdaniem mamy tutaj naprawdę fajną rzecz. Rzecz, która może się podobać, rzecz, która jest absolutnie świetnie wykonana i same materiały i ich spasowanie naprawdę prezentuje się nieźle. Konstrukcyjnie też jest to super przemyślane, łącznie właśnie z tą chowającą się podstawką do Apple Watcha. Chowającą się nie tylko dlatego, że na przykład, tak jak wspomniałem, no wcale nie musicie mieć interesu z niej korzystać, bo możecie wykorzystywać tą ładowarkę do zupełnie innych marek niż Apple, ale chociażby właśnie po to, żeby mogła się ona po prostu w bardzo fajny sposób zamknąć, złożyć, co uważam, że też właśnie jest świetną opcją dla tych z Was, którzy z takim gadżetem chcieliby po prostu podróżować, przemieszczać się. Dlatego nie pozostaje mi nic innego w zasadzie, jak Wam to serdecznie polecić. Naprawdę fajny gadżet w bardzo niebanalnej formie, zdecydowanie funkcjonalny, a co za tym idzie, warty rozważenia. Jeśli udało mi się zainteresować Was tymi ładowareczkami, to oczywiście link do nich zostawiam Wam w opisie. A teraz dziękuję Wam serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!